Polskie Radio P I K. Rozmowa dnia.
Minęła godzina ósma trzydzieści, przy mikrofonie Michał Jędryka, a naszym gościem w studiu Polskiego Radia Pomorza i Kujaw jest dzisiaj pan doktor Waldemar Gadziński, wojewódzki konsultant medycyny rodzinnej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
Mamy zaostrzenie tego, co nazywamy kwarantanną społeczną. Czy wiemy, jak się ten wirus przenosi? Mamy jakąś mapę społeczną? Czy to głównie osoby wracające z zagranicy są ogniskami zakażenia? Czy już się zarażamy wzajemnie w Polsce? Czy jesteśmy w stanie coś zrobić, żeby się tego dowiedzieć? Czy już wiemy?
Znaczy już wiemy, że zarażamy się wzajemnie wewnątrz kraju. Największym takim źródłem zakażenia są te mikroogniska domowe. Stąd ta kwarantanna, mamy nadzieję, że okaże się bardzo skuteczna, a więc ograniczenie przede wszystkim kontaktów i niepotrzebnych wyjść z domu.
Chyba już okazuje się skuteczna, bo jednak tych zachorowań było mniej niż na przykład Ministerstwo Zdrowia przewidywało, bo przewidywało już na koniec ubiegłego tygodnia tysiąc osób, tysiąc zostało przekroczone dopiero wczoraj.
Tak, to prawda, ale ten wzrost cały czas obserwujemy i ta linia za, zachorowań rośnie w górę, także jest zasadne, aby te środki dodatkowe wprowadzić.
Czytamy, między innymi w naszych wiadomościach o ósmej czytaliśmy, że narażone są wszystkie osoby starsze, nawet te czujące się zupełnie dobrze. Podkreślają to i lekarze rodzinni, i geriatrzy, którzy w związku z epidemią koronawirusa zwrócili się z prośbą do seniorów o poddanie się jakiejś samoizolacji i o częsty kontakt telefoniczny z najbliższymi. Tylko że często seniorzy nie mogą odizolować się zupełnie, bo są to osoby często niezdolne do samodzielnej egzystencji, w którym trzeba pomagać w codziennych czynnościach i tu nawet trudno mówić o utrzymaniu jakiegoś dystansu dwóch metrów, no bo taką osobę trzeba poprowadzić, umyć i tak dalej.
Tak, no tutaj pan redaktor ważną rzecz powiedział. Chodzi o to, żeby ograniczyć to do minimum, czyli te czynności, które wymagają kontaktu z drugą osobą, a więc czynności pielęgnacyjne czy zaopatrzenie w podstawowe materiały, one jakby muszą się odbywać. Ważne jest, żeby seniorzy ograniczyli do minimum, a więc wyjście do sklepu, wyjście do apteki nie jest konieczne. Możemy poprosić członków rodziny, sąsiadów, czy też osoby, które jako wolontariusze organizują się w mieście, o taką pomoc i to jest bardzo ważne, żeby seniorzy z tego korzystali. A jeżeli chodzi o korzystanie z opieki zdrowotnej, przede wszystkim telefon i to, co tutaj już przy, przy, przy innych spotkaniach na antenie mówiliśmy, do lekarza przez telefon i bez kontaktu telefonicznego seniorzy proszę, żeby nie wychodzili z domu.
Zaraz do tego wrócimy, do tych kontaktów z służbą zdrowia, ale tu chyba jest duża rola też najbliższej rodziny. Właśnie chyba powinniśmy się wszyscy zainteresować, czy w najbliższej rodzinie ktoś nie potrzebuje pomocy.
Tak, zgadza się. Tutaj jakby z jednej strony chodzi o, o zaopatrzenie tych, tych niezbędnych potrzeb, a więc żywności, leków, wody, czy na przykład wyprowadzenie psa, czy, czy na przykład zakupienie karmy, czy, czy żwirku dla, dla innego czworonoga, ale y, Ważne jest też, żeby zapytać tą osobę, czy jak ona się czuje. No, wiemy, że seniorzy są często osobami samotnymi, a więc nie pozostawiajmy ich w tej samotności, utrzymajmy ten kontakt, po, pomóżmy, żeby wnuki skontaktowały się zdalnie za pomocą telefonu czy, czy połączeń internetowych i po prostu porozmawiały z babcią czy, czy z dziadkiem i podtrzymały je na duchu.
Czytamy też w różnych informacjach agencyjnych, że o braku masek ochronnych, tak? Że ten brak masek ochronnych wynika częściowo z tego, że rezerwy nie były wystarczające, że produkcja była w Chinach, ale z drugiej strony na przykład pan profesor Gut, wirusolog, mówi, że używanie maseczek to wręcz prosta droga do zakażenia siebie i najbliższych. Jak to jest z tymi maseczkami? Ciągle mamy nieporozumienia w tej sprawie.
To prawda. Przede wszystkim maseczki są potrzebne służbie zdrowia. Po drugie, one są potrzebne wówczas, kiedy no, nie możemy uniknąć bliskiego kontaktu z drugą osobą, a więc nie nośmy maseczek, kiedy jesteśmy w domu, czy wychodzimy z domu, czy idziemy na spacer. To absolutnie nie ma sensu. W ten sposób wirusem się nie, za, nie zarazimy. Z drugiej strony bardzo maseczki są potrzebne w służbie zdrowia. To jest materiał jednorazowy, który jest często zużywany. Przy każdym kontakcie powinien być zmieniany, więc idąc do sklepu praktycznie powinniśmy, jeżeli myślimy o, o tym, że ta maseczka ma nas zabezpieczyć, to powinniśmy po pół godzinie czy, czy godzinie tą maseczkę zdjąć, bo ponieważ jej właściwości filtrujące się kończą. Osadza się ten, ten mikroaerozol w okolicy maseczki i potem ta maseczka staje się już skontaminowana, zakażona i my jakby już ten aerozol zakażony wdychamy i narażamy też innych członków rodziny. Także zostawmy masecz, maseczki w służbie zdrowia. Bardzo ważną akcją jest takie społeczne szycie.
Która umie ich używać. Mhm.
Tak, społeczne szycie y, maseczek, ale tylko wówczas, jeżeli one rzeczywiście trafią do służby zdrowia.
A jak jest obecnie z dostępnością służby zdrowia dla osób dotkniętych zwykłymi codziennymi chorobami? Powiedział pan, że na telefon. Często otrzymujemy sygnały od y, osób, które nie mogą się dodzwonić do przychodni.
Tak, no musimy być cierpliwi i musimy zdać sobie sprawę, że poradnie przeszły obecnie na teleporady, ale no ilość łącz telefonicznych czy możliwości kontaktu telefonicznego no, w ciągu jednego dnia się nie zmieniła, a więc te linie są bardzo przeciążone i pracownicy no, też nie są w stanie odebrać wszystkich połączeń naraz. Mamy taki zwyczaj na początku tygodnia i głównie rano załatwiania wszystkich spraw, więc musimy to rozłożyć na kolejne dni i na godziny też popołudniowe i wieczorne. Przychodnie, placówki służby zdrowia są poinformowane i starają się zwiększyć ilość połączeń, tworzą też nowe numery dostępowe. Też przychodnie mają możliwość załatwiania wielu spraw przez swoją stronę internetową zdalnie, więc korzystajmy ze wszystkich tych źródeł i bądźmy cierpliwi. Pracownicy służby zdrowia też potrzebują pomocy w tym, żeby no, cierpliwie poczekać na to połączenie albo próbować wiele razy, czy załatwić to później.
W serwisach społecznościowych można znaleźć różne historie, mniej lub bardziej wiarygodne, ale ja pozwolę sobie przytoczyć jedną z nich. Przeczytałem coś takiego. Moja mama właśnie miała prawdopodobnie atak paniki, bała się, że umiera na zawał, miała bóle w klatce piersiowej, duszności, ostre zawroty głowy. Wiemy, że ma nerwicę, więc prawdopodobnie to była panika, ale również inne choroby, więc być może był to zawał. Siostra dzwoniła na pogotowie i pyta się, czy matkę można szybko przywieźć. Pytania, ma gorączkę, kaszel? Nie ma. No tak. Ale może po prostu nie mieć objawów. Możliwe, że to koronawirus. Proszę zadzwonić najpierw na specjalne zakaźne pogotowie, żeby to ocenili. Czy tego typu procedury nie mogą nie, też narazić osób, które rzeczywiście szybko potrzebują pomocy?
Znaczy tak, sytuacja jest trudna. Tutaj przeciążenie dotyczy całej służby zdrowia i również dotyczy transportu sanitarnego i pogotowia ratunkowego, więc musimy sobie z tego zdawać sprawę. Oczywiście zawsze pozostaje nam kontakt z naszym lekarzem rodzinnym i z naszą podstawową opieką zdrowotną. Lekarz też jest w stanie pomóc i ocenić. On zna tego pacjenta, jego wieloletni wywiad, czynniki ryzyka, czy występują te czynniki ryzyka choroby niedokrwiennej czy zawału, czy to jest przewlekły wywiad choroby na przykład psychicznej i też jest w stanie nam pomóc, a w razie wykrycia, że rzeczywiście podejrzenie tego zawału jest uzasadnione, pokierować dalszym transportem tego pacjenta do szpitala. Musimy też pamiętać o tym, że te służby ratownicze, one w pierwszej kolejności zbierają ten wywiad co do możliwości zakażenia koronawirusem. Musimy przede wszystkim uniknąć sytuacji, kiedy dojdzie do zakażenia zespołu ratunkowego czy zespołu pracującego na sorze, bo to wyłączy nam te osoby z pracy i jak każdy z nas sobie zdaje sprawę, te osoby nie dość, że nie będą w stanie nam udzielić pomocy, to również same będą jej wymagały.
No właśnie, o pracy, mówi pan o pracy ratowników, ale porozmawiajmy jeszcze chwilę o, w ogóle o pracy zawodowej, bo ona też wymaga kontaktów międzyludzkich. Nie każdą pracę można da się wykonać zdalnie. Jakie zasady powinniśmy wobec tego stosować w pracy zawodowej wtedy, kiedy musimy utrzymywać kontakty z innymi ludźmi?
<clears throat> Przede wszystkim zostawmy tylko niezbędne minimum tych kontaktów i w tych kontaktach, czyli jeżeli idziemy do pracy i musimy pracować w jakiejś większej grupie, musimy zachować odstępy, odstępy odległości, odstępy czasowe, zredukować godziny pracy, właśnie po to, żeby się na takie no, niebezpieczeństwo zakażenia nie narazić. Czyli jakby stosujemy taką samą zasadę, jaka została wprowadzona w środkach komunikacji publicznej, czyli oddzielamy się od innych osób.
Dalej od siebie.
Tak, zdecydowanie tak.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu i za rozmowę, a naszym gościem był doktor nauk medycznych, pan Waldemar Gadziński, wojewódzki konsultant medycyny rodzinnej.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.
Polskie Radio P I K.
Przerabiamy lekcje, jak funkcjonować podczas społecznej kwarantanny i pomagać. I o tym między innymi w tej godzinie audycji jest ósma trzydzieści dziewięć.